Witam Was. Dzisiaj kolejny filmik, a dziś zajmiemy się owocem granatu. Dokładnie, każdy już go kiedykolwiek widział, gdzieś po sklepach, gdzieś przeważnie leży. Bywają też soki z granatu, które można kupić. Można też i samemu robić sok z granatów, jednak ten sok z granatów dla mnie nigdy nie był taki fajny do zrobienia, ponieważ zawsze miałem całą kuchnię zapaćkaną, ponieważ ciężko mi to po prostu obrać. Kiedyś oglądałem nawet różne filmy, jak to e, dokładnie obierać, jednak nigdy mi to tak do końca nie wyszło, jak na tych filmach to przedstawiają, co może być głównie przyczyną tego, że większość osób, które to przedstawiała, miała granaty dojrzałe. E, natomiast u nas, jak to w kraju bywa, bardzo często jest wielkim problemem znaleźć owoc granatu, który jest całkowicie dojrzały, ponieważ je przeważnie zbiera się tak samo jak banany, czyli jeszcze niedojrzałe i one tam w trakcie drogi powoli, powoli sobie dojrzewają. I tutaj jest jeden wielki mały problem z tym wszystkim, ponieważ takie niedojrzałe granaty, które były zerwane niedojrzałe, mają już problemy z tymi właściwościami prozdrowotnymi, które nam ogólnie ten owoc daje. A daje nam naprawdę sporo różnych właściwości, które są naprawdę bardzo fajne dla naszego organizmu. I gdyby nie to wszystko, to mógłbym powiedzieć, że granat jest takim top owocem, który powinien znaleźć się praktycznie na liście każdego człowieka do spożywania. Jednak, tak jak mówię, ta cała dostępność tego już niestety stwarza dla nas problemy, jeżeli chodzi o ten owoc. Ale jakie właściwości głównie tutaj możemy oczekiwać od takiego owocu granatu? Przede wszystkim ma on właściwości dobre na nasz układ krwionośny, ponieważ naczynia stają się krwionośne bardziej elastyczne. Jeżeli gdzieś coś jest tak lekko przytkane, na przykład jakąś blaszką, która się tam zrobiła, również pomaga ten owoc właśnie to troszeczkę usunąć tamte złogi, żeby po prostu był lepszy przepływ krwi. Dodatkowo jeszcze pomaga nam tutaj w zlepianiu się płytek. To są głównie polifenole, które występują w owocach granatu. One pomagają, żeby płytki krwi się nie zlepiały, czyli żeby po prostu nie dochodziło gdzieś do jakichś zakrzepów, tego typu rzeczy i przez to bardzo fajnie to tutaj wszystko funkcjonuje.
Owoce granatu bywają również stosowane w Alzheimerze, dosyć fajnymi efektami. Przede wszystkim hamują starzenie się komórek, przez co po prostu nie starzejemy się tak szybko. Jesteśmy dłużej młodzi, pełni energii i po prostu szczęśliwi. Również w chorobach reumatycznych, jakichś różnych zapaleniach tutaj też znajdują zastosowanie, też są używane. W chorobach przewlekłych bardzo często również się je stosuje, ze względu na to właśnie, że też hamują te wolne rodniki i przez to zmniejsza się ten cały efekt zapaleń w organizmie. No i dostarczają też witamin przede wszystkim i wiele różnych innych cennych substancji do naszego organizmu. Efekt polifenoli, tych właśnie przeciwzapalny efekt, jest na szeroką skalę wykorzystywany w różnych medycznych kręgach, ponieważ on hamuje nie tylko i wyłącznie przewlekłe choroby zapalne, ale również takie ostre, które występują nagle, załóżmy jakieś przeziębienie, grypę, zapalenie mięśnia sercowego, tego typu rzeczy. Również bardzo fajny efekt przynosi on tutaj przy problemach z chrząstką stawową, ponieważ też zauważono, że zahamowało się jak gdyby zużywanie tej chrząstki stawowej podczas właśnie stosowania takiego wyciągu z owoców granatu, gdzie te polifenole są dobrze skoncentrowane. Naukowcy również zauważyli, że polifenole właśnie z owoców granatu również bardzo fajnie pomagają w chorobach Parkinsona. Także tutaj również zauważono korzystne działanie na mózg, ponieważ tam wszystko jak gdyby zwiększa się ukrwienie tego wszystkiego i po prostu daje to wyraźne efekty w różnych terapiach, które były właśnie naukowo badane pod tym kątem. Również zauważono bardzo fajny efekt takiego ekstraktu z granatu podczas nowotworów. Szczególnie bardzo dobre efekty uzyskano podczas nowotworów prostaty. Tutaj było wiele badań, które tutaj zrobiono pod tym kątem i rzeczywiście wyglądają bardzo fajnie, obiecująco na ten temat, więc jest to jakaś alternatywa. Jeżeli gdzieś coś takiego kogoś dopadło, to można próbować się po prostu takim czymś jakby dodatkowo do tej terapii całym ratować. W badaniach zauważono również pewną jedną ciekawą rzecz, że te właśnie ekstrakty z granatów również hamowały rozprzestrzenianie się komórek nowotworowych, czyli jak gdyby hamowały te rzuty, rozsiewanie, o tak to dokładnie nazwę, że on po prostu nie siał tak po całym organizmie. Te całe metaplazmy i tak dalej były po prostu hamowane, co też jest dość ciekawym efektem tutaj. Zauważono również, że ekstrakty z granatu pomagały ograniczać jak gdyby ilość metali ciężkich w organizmie, E, czyli jak gdyby były takim jakby chelatatem, że troszeczkę pomagały usuwać właśnie e, te metale ciężkie w organizmie, które się gromadzą, a one często też są odpowiedzialne e, za wiele różnych dolegliwości, jak i neurologicznych, co już wiemy, na przykład rtęć, te inne rzeczy, e, czy też na przykład e, problemy z mózgiem, zbyt duża ilość e, aluminium, pamięć na przykład też tutaj na tym może cierpieć, ale niektóre metale ciężkie również są odpowiedzialne albo przyczyniają się, może tak to powiem, do powstawania nowotworów. I tutaj również zauważono korzystny wpływ na to, że pomagały po prostu jak gdyby usuwać część tych metali ciężkich z organizmu. Zauważono również korzystne efekty u osób z otyłością, ponieważ pomagało to jak gdyby troszeczkę zrzucić dodatkowy nadmiar kilogramów, co może za tym iść, że właśnie zwiększa się to ukrwienie całe i zwiększa się również jak gdyby dopływ witamin też, czyli składników odżywczych do wszystkich komórek, czyli one po prostu nie głodują i nie wysyłają błędnych sygnałów, że jesteśmy głodni, kiedy nie jesteśmy głodni. Można to tak prosto tutaj wytłumaczyć. Dodatkowo bardzo fajnie pomaga nam tutaj przy takim ogólnym detoksie całego organizmu, ponieważ zrzucamy też i inne toksyny z naszego organizmu, które po prostu nie są nam potrzebne na dany moment. I jednym z takich właśnie fajnych efektów jeszcze tego wszystkiego jest, pomaga zwiększać naszą odporność organizmu, a odporność organizmu powinniśmy dbać cały czas, ponieważ jest to ważne. Jeżeli będziemy to zaniedbywać, a jest tutaj wiele czynników, które się na to przyczyniają, czy mamy dobrą odporność, czy nie, to jest jak i od pożywienia, po sen, po ruch i tak dalej, i tak dalej, to niestety, ale później przeważnie na jesień dostajemy kwitek za to, że nie dbaliśmy cały rok o naszą odporność. No cóż, wszystko byłoby ładnie i pięknie, gdyby nie to, że w normalnym soku z granatów, który możemy sami sobie wycisnąć, związki polifenoli są jak gdyby ukryte w glikozydzie. I teraz jest mały problem, ponieważ osoby chore, osoby starsze mają problem, żeby strawić ten glikozyd i uwolnić te polifenole z niego. Także tu już jest jeden taki mały, poważny problem tego wszystkiego. Jednak udało znaleźć się metodę, mianowicie udało się użyć bakterii fermentujących, gdzie podano właśnie ten sok granatu działaniu ich, co się okazało, że te bakterie potrafiły strawić ten glikozyd i uwolnić te polifenole, co zwiększyło znacznie działanie tego wszystkiego, ponieważ nasz organizm jest wtedy w stanie przyswoić dużo więcej polifenoli, które tutaj właśnie są odpowiedzialne za tak idealne działanie tego wszystkiego. Czyli tylko i wyłącznie musimy mieć to przefermentowane.
e, żeby to po prostu dobrze działało. Inaczej ten sok po prostu nie będzie działać. Uwaga na soki kupowane w sklepach. Pamiętajcie, sok z granatu ma być cierpki. Bardzo często w sokach kupowanych ze sklepów one są rozcieńczane, ponieważ e, większość ludzi nie ma zamiaru pić takich e, cierpkich soków, więc jest tam dodawany sok z wiśni, e, sok z porzeczki, różne inne soki są tam dodawane. Dodatkowo jest to jeszcze pasteryzowane, co też najlepsze akurat w tym wypadku nie jest. I drugi, drugi problem, który się pojawia, producenci nigdy nie podają ilość polifenoli, e, które znajdują się w danym soku. A nie znając tej ilości, to możemy równie dobrze, może tam nie być nic w tym, albo bardzo minimalne ilości. A prozdrowotne są właśnie te polifenole, które są. I tu właśnie nawiązuję do tego, że te granaty, które są niedojrzałe, zerwane, one również nie mają dostatecznej ilości tych polifenoli w sobie, przez co są mało użyteczne dla nas, co po prostu robi nam tutaj no, problem, żeby swobodnie móc korzystać z całej palety super właściwości tego owocu. Jednak ten problem udało się właśnie rozwiązać tutaj w tych ciekawych suplementach, które tutaj stoją obok mnie. Są to dosyć ciekawe suplementy, które właśnie są zrobione z takiego przefermentowanego granatu i są też wzbogacone innymi substancjami. Tutaj może Wam przeczytam. Pierwszy to jest GranaFORTE. I co tutaj mamy na składzie? Przede wszystkim mamy kwas mlekowy, co już jest dobre. Mamy właśnie te polifenole, o które nam tutaj chodzi, które są już przefermentowane. E, czyli to jest dla nas bardzo, bardzo ważne, ponieważ wtedy udaje nam się to bardzo fajnie e, przyswajać. Znajduje się tutaj jeszcze koncentrat z owoców czarnego bzu. Bardzo ważna roślina, o tej też już kiedyś Wam robiłem filmik. Przeciwzapalna, bardzo fajna roślina. Za niedługo będą kwiaty czarnego bzu. Zbierajcie i trzymajcie. To już Wam mówię, bo się przydają na jesieni, jakieś przeziębienia, inne rzeczy idealne. I tu właśnie mamy to też, ten ekstrakt, ponieważ kwiaty, jak i owoce bzu mają praktycznie te same działanie. Dlatego tutaj mamy to pierwsze, to jest GranaFORTE. Następnie mamy GranaIMUN, czyli już nam mówi, że jest na odporność. I wchodzimy sobie tutaj na skład i co tutaj mamy ciekawego. Mamy również te polifenole z przefermentowanych granatów.
E, mamy cynk, który jest bardzo ważny dla naszego układu odpornościowego. Mamy selen, który również pełni niesamowite, ważne rzeczy dla naszego organizmu. Mamy witaminę B dwa. Mamy również sok z czarnego owocu bzu, dodatkowo do tego. I to by było tutaj na tyle, ponieważ tutaj dalej jest cynk, cylen, co już wymieniłem przed chwilką, czyli to jest GranaIMUN. Ten jest głównie taki odpowiedzialny za odporność naszego organizmu. Ten nam się tutaj przyda, ponieważ odporność jest potrzebna i każda metoda, którą wspomagamy naszą odporność, jest dobra. Następnie mamy jeszcze kapsułki, ponieważ to są płyny. Tutaj mamy kapsułki GranaMED. I teraz spójrzmy sobie na ten skład, ponieważ ten skład jest jeszcze ciekawszy. Tutaj również mamy polifenole z owocu granatu, również te przefermentowane. Następnie mamy ekstrakt W S T C dwa z owocu pomidora. Co to jest teraz? To jest bardzo ciekawa rzecz, ponieważ jest to bardzo, bardzo fajna rzecz. Ma również wiele takich właściwości prozdrowotnych dla naszego organizmu, ale to jest głównie odpowiedzialne za to, żeby nasza krew się po prostu nie sklejała. E, czyli te płytki krwi, które mamy, żeby one się nam razem nie sklejały, żebyśmy nie dostawali jakiegoś zakrzepu, zatoru, tego typu rzeczy i w konsekwencji na przykład udaru czy niedotlenienia, e, różne niefajne rzeczy, których byśmy nie chcieli mieć. Następnie mamy tutaj w składzie galangal. Bardzo dobra rzecz. Może ktoś będzie pamiętać, kto polecał galangal. A mianowicie była to taka pani, która go polecała. E, Hildegarda, tak, dokładnie. Tutaj był polecany właśnie do stosowania w jedzeniu. Dodawała go praktycznie zawsze, wszędzie do różnych potraw. E, ma on wiele, wiele właściwości. Jednym z tym jest oczyszczanie jak gdyby e, takich niechcianych, starych soków z organizmu. Ona to tak określała wtedy, ponieważ nie było wtedy jeszcze takich pojęć medycznych, czyli po prostu usuwanie toksyn z organizmu. Następnie mamy ekstrakt z liścia oliwnego. O tym robiłem Wam osobno już film, był taki film. E, liść oliwny, bardzo fajny składnik tutaj tego, który jest dodany, szczególnie jeżeli chodzi o odporność organizmu. Dźwiga ją niesamowicie przy jakichś infekcjach, tego typu rzeczach. Robiłem ten film jakieś dwa lata temu, e, kiedy tam się zaczął taki cyrk śmieszny na świecie, właśnie o liściu oliwnym, ze względu na jego działanie na to. Jednak ten film no, nie był zbytnio chciany przez całą platformę, <laughs> na której się znajdujemy, także nie dziwię się. Następnie mamy ekstrakt z winogron, czyli resveratrol. Resveratrol też naprawdę dosyć fajna substancja. Dużo jej się znajduje w winach, e, jeżeli chodzi o to. Jednak też muszą być to dobre, nie jakieś siarkowane i takie inne, bo to już się zaczyna mijać z celem. E, też zwiększa ukrwienie, przeciwutleniaczem jest i tak dalej, i tak dalej. Następnie mamy jeszcze wyciąg z kory sosny i tutaj to jest O P C. O O P C też był szeroki film, ma naprawdę zastosowanie przy niesamowicie dużej ilości, e, różnych chorób. To przekracza chyba sto dwadzieścia chorób, w których jest O P C używane. I to też jest fajne. Taki film jest. Wpiszcie sobie szaman O P C, zobaczycie. Na pewno Wam powinien wyskoczyć. Zwiększa ukrwienie również krwi, z-, rozrzedza krew, też jakieś, e, zatory przy żylakach. Zastosowań jest naprawdę ogromna ilość, jeżeli chodzi o O P C. Także to jest bardzo fajny skład. I mamy jeszcze krzem na składzie. Krzem też jest potrzebny dla naszych kości, dla funkcjonowania serca na przykład. E, także no, powiem, to jest naprawdę konkretny skład. I taki pakiecik mogę Wam zalinkować, jakby to kogoś interesowało, to możecie to znaleźć w opisie filmu, będzie zalinkowany. Jako ciekawostka macie tutaj pięć procent rabatu na to, jak to kupicie w pakiecie, czyli wszystkie trzy standardowo i dostaniecie jeszcze pięć procent z hasłem szaman, czyli będziecie mieli w sumie aż dziesięć procent zniżki na te trzy w pakiecie. Także to znajdziecie wszystko w opisie filmu, jak to kogoś interesuje, albo u góry na ekranie, a jak kogoś nie interesuje, to przynajmniej ma jakąś nową wiedzę na temat owoców granatu. Cieszę się, jak ktoś mieszka w tym kraju, gdzie sobie może sam urwać z drzewa, gdy są dojrzałe, ponieważ wtedy są najlepsze, tylko warto je jeszcze jakoś przefermentować, e, żeby po prostu wyciągnąć z nich całe dobro, ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, no to niestety jesteśmy skazani po prostu na gotowe preparaty, e, które już po prostu mają te polifenole uwolnione i które dają nam tą pełną moc, który ma owoc granatu. Ponieważ w takiej formie, jak on jest, no niestety niewiele skorzystamy i to dużo ludzi pomija, którzy promują właśnie sok z granatów, jednak nigdy nie mówią, żeby go nie kupować gotowego ze sklepu, bo to już nic nie daje. A druga rzecz, nikt nie mówi o tym, że ten granat musi być dojrzały i przefermentowany, ponieważ inaczej pijemy, pijemy, no ale naprawdę tak super właściwości z tego nie uzyskamy. To jest ten cały problem tego wszystkiego. Także tyle na dziś, trzymajcie się, hej!